Urlop urlopem, ale trzeba wstać rano i kwale zobaczyć, nie? Patrzcie, tu gościu śpi chyba w tym mini. Ja wczoraj widziałem, że stał, ale ja myślałem, że on na chwilę tu stał, a on tu normalnie śpi, całą noc ma auto odpalone. Bo zimno, mróz przywalił, ale się pogoda robi. To był dobra, to była dobra decyzja tu przyjechać. Idziemy zaraz na, nad morze. Kawałek kiełbaski. Kolega dalej tam śpi. Tak sobie przypominam, że przecież ja też tak zaczynałem, w fieście spałem. Później było trochę większe i większe, aż nagle kamper, więc... Dobra, jemy, żeby nie być głodnym, idziemy spacerować, bo dzień jest krótki niestety. Dobra, pobawiłem się trochę i ładuję teraz. Odpaliłem go, ładuję. Zmieniałem tam ustawienia sobie w tej aplikacji. Ustawiłem dwieście tysięcy miliamperogodzin, bo to jest dwieście amperogodzin, czyli na maksa, nie? Ale poczytałem ChatGPT, podpowiedział, żeby ustawić osiemdziesiąt procent, czyli tam sto sześćdziesiąt tysięcy. No i jak to zmieniłem, to od razu zaczął ładować. Chociaż nie wiem, czy ta aplikacja dobrze pokazuje, bo jak tu kliknę, no to mam na full akumulatory. A, a ten nagle zmniejszył się. O co tu chodzi? Przed chwilą był na maksa. I to jest akumulator hotelowy, a to jest samochodowy, żeby tak mało miał? Ja już jestem głupi z tego auta. <laughs> Nic z tego nie rozumiem. Dobra, idę na spacer, nie będę tu się teraz męczył z tym. Wyłączyłem auto. Nie pokazuje dalej, że ładuje z solarów, a solary przecież powinny go ładować. Kurde, już się pogubiłem w tym wszystkim. Solary wychodzi na to, że ładują. Odepniemy Starlinka, bo on żre prąd. Też się ktoś pytał, na co ty zużywasz prąd? Cały czas mi chodzi lodówka z tyłu. Przypominam, że ja tam mam lodówkę kompresorową, która jest cały czas włączona. No i odepniemy teraz Starlinka sobie, żeby jak nas nie było, nie chodził. Nie ładuje pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem watów na razie. Słoneczko jakieś tam jest. Zobaczymy. I sześćdziesiąt trzy procent. No zobaczymy, jak przyjdziemy, czy coś naładuje. Chociaż nie pokazuje ciągle, że ładuje z solarów. Nie wiem, o co chodzi. Zobaczymy. Tutaj jak wyłączyłem samochód, to pokazuje na tyle. No to trochę więcej samo. Nie, nie, nie rozumiem tego za cholerę. Obniżymy też tu temperaturę, żeby tak nie grzało. Jak nas nie ma na szesnaście, wystarczy. Jedynie tu się niech ładuje. Dobra, ładuje. Słońce świeci, zobaczymy, jak to później wyjdzie. Tutaj w tym kamperze y, takie małżeństwo młode jest chyba z mamą. Ktoś tam był z matką. I no ale to jest gigantyczny kamper. No zobaczcie sobie teraz porównanie.
Mój to jest połowa tego, nie? No ale ja wjadę dużo więcej miejsc niż on. Nie dość, że ma ten rozstaw osi dużo dłuższy, gdzie jakieś tam progi są niższe, to jeszcze ten cały tył, nie? Nigdy nie mów nigdy, bo kto wie, może kiedyś i, i takiego później zmienia, albo jakąś integrę, żeby było wygodniej. Wiecie, jak to starość to ma swoją, swoje inne zasady, więc to jest zupełnie co innego później jest. Dobra, fajnie, bo są śmieci, idziemy tutaj w lewo na... Tu jest piętnaście minut do morza, to nie jest tak blisko. Trzeba cały las przejść, ale zarąbiście, już się cieszę, idziemy. Fajnie się tu idzie tym lasem. Bo w ogóle nie ma ludzi, nie? To jest to, co, co mnie przekonało, żeby tu przyjechać właśnie w takim okresie. A i słoneczko dopisuje, choć pogoda się ma zepsuć. Ale jeżeli te akumulatory działają, to ja tu jeszcze jutro zostaję. Na poniedziałek może się przejadę tam do tej Jastarni, na ten port. I pozwiedzam Jastarnię, więc dziś, jutro Hel, jutro Jastarnia, a potem bym pojechał yy, Jastrzębia Góra, tam są te klify takie duże gdzieś, nie? Więc te klify bym sobie chętnie pooglądał, pochodził tam. Patrzcie na to. Co to jest za znak? Jakiś statek, jak czołg? O co chodzi? Tu jest pełno w ogóle okopów, z tego co tak patrzę na mapach. Jakieś okopy, bunkry, inne rzeczy. Idziemy dzisiaj tą stronę sobie zobaczyć. Eee, no właśnie, kupiłem Garmina. Może on będzie rejestrował trasę, jaką spaceruję i będzie szło zrobić tak do, dorzucić do filmiku. Zobaczymy, jak to działa. I wtedy będzie widać, którędy chodziłem, co zobaczyłem. Będziecie mieli na to jakiś podgląd. Może to się jakoś da udostępniać później. Nie wiem, zobaczymy. Ciekawe, czy tu grzyby rosną. I też mnie zastanawia na tym Półwyspie Helskim, jak się tak jedzie. To jest taki, no, cieniutki cypel. Czy tu są jakieś zwierzęta, sarny, inne rzeczy? No bo tu jednak w sezonie tych ludzi jest sporo. I te zwierzęta nie mają gdzie uciec, nie mają jakiegoś schronienia. Patrzcie, tu takie krzywe te drzewa, jak tam były na zachodzie. Też tu takie są powyginane. Jaki kosmiczny las. Jak to wygląda fajnie. Joje w szoku. Jeju, ale mi się podoba ten las, ale bym się teraz wywalił na jakimś błocie, mam nadzieję. A nie na góry. Chyba, albo na jakimś guanie. Kurde. No chyba mnie potargo. Cały but uwalony. Jest to jakiś pies czy co. Patrzcie, jaki fajny jest ten las. E, chciałem wam powiedzieć jeszcze, że wziąłem drona, ale później go odłożyłem. No bo się naczytałem, że tutaj te dziady ze wschodu zakłócają jakieś tam sygnały i ludzie tu potracili drony. Nie chciałbym drona stracić, nie wiem, może wieczorem na jakiś zachód słońca bym przeszedł się. Może bym coś odpalił, aczkolwiek boję się. Nie mam pojęcia, jak to tu działa, nie ma żadnych informacji. No sami wiecie, no, stracić parę tysięcy, no bez sensu. <laughs> Idę nad morze, a się zachwycam lasem. To jest dopiero wariactwo. No ale Pachnie niesamowicie. Kurde, jak to wygląda. No po prostu jestem pod wrażeniem. To światło tutaj w tym lesie, ale tu by fotek szło robić. Coraz bardziej myślę o tym aparacie. No zobaczcie na to. Te drzewa tutaj, wszystko pięknie. Jakiś kurzok pieprzony wyrzucił. Kurde, ale tu jest super. I zero ludzi. Ja nie mogę. Fantastycznie. Idziemy dalej. Nie no, ja tu zostaję do poniedziałku, nie ma bata. To mi się już podoba. Nawet nie wiem, bo chciałem przejechać całym wybrzeżem, nie? Taki był plan. Sam wam mówiłem. Ale z drugiej strony, przecież ja nie będę tego robił na wyścigi, to nie na tym polega. Czasem oglądam, o jakie grzyby. Patrz ile grzybów. Są takie kanały niektórzy, takie nasz karawanik oglądam, lubię ich fajnie. Ale jak pojechali do Norwegii, jak oni tam zasuwali, jak oni to szybko objechali, to sobie myślę, Boże, no chyba nie chciałbym tak Norwegii zwiedzać. Dojeżdża, to właśnie trzeba zwolnić, tu posiedzieć, tam posiedzieć, nie gonić się. Jest tyle czasu, żeby pojechać w inne strony. A jeszcze tak myślę, czy w tygodniu nie zjechać sobie na Trójmiasto po prostu. Gdańsk zobaczyć, słyszałem, że jest bardzo ładny Gdańsk, czy Gdynia, nie wiem. Tam te porty, że są mega fajne. Zmarznięty ten piasek, taki twardawy. Kończę już pierdzielić, bo zaraz wejdziemy chyba na... Nie wiem, czy tutaj nie ma takiej wydmy i, i nie ma morza zaraz. Dobra. <laughs> Jesteśmy nad morzem. Boziu. Jak ja dawno nie byłem nad morzem. O, ktoś idzie. Dobra, jesteśmy przy wejściu. Ale tam jest potężny statek. A tam co jest na końcu? Co tam jest? Co to jest? Tam jest statek. To też taki gigant. Jeju, ale jest fantastycznie. Szkoda, że Tobika tutaj nie ma ze mną. No ale on ma dziewczynę. On nie chce z tatą jeździć. Pięknie. Pogoda idealna. Garstka ludzi gdzieś tam na, na końcu. Jestem nad Bałtykiem. Ale plaża tu jest gigantyczna. Tam jakiś poszukiwacz. Nie idzie jaki Odyn. No gigantyczna plaża. Ja nie mogę. Ale tu naprawdę, jak jest nawet sporo ludzi, to tu się idzie nieźle pomieścić.
Plan, idziemy obejść cały ten cypel i przejdziemy później przez centrum Hel, Helu. I nie wiem, zobaczymy jak będzie z czasem, to sobie pójdziemy tam do tego portu. To jakiś dawny historyczny port wojenny, coś takiego. Słynna huśtawka, gdzieś to jest z drugiej strony w ogóle. Więc e, zobaczymy, jak będziemy z czasem stać, czy tam dzisiaj pójdziemy, czy jutro. Na razie jestem mega zachwycony tą wielkością tej plaży po prostu. No jest gigantyczna. Pogodą i tą małą ilością ludzi. To jest to, co uwielbiam. Idę sobie tam siądę, posiedzę, powdycham miodu, wypiję coś odpowiedniego, <laughs> jakieś elektrolity sobie tutaj na wydmie i sobie po prostu posiedzę, no. Patrzcie, piasek jest w ogóle nie tknięty przez stopy ludzkie. Patrzcie na to, nieskażone w ogóle ludzką stopą. Ja tu teraz nadepczę. Jak to pięknie wygląda. I ten widoczek. Ja nawet nie widzę, co nagrywam, powiem wam szczerze, bo jest tak te słońce mi tu razi, że ja nie wiem, czy coś się nagrywa fajnego. Ale jest cudownie. Play w ogóle nie ma zasięgu, nie? Ja rezygnuję z nich, bo to, to się nie da. To, co Play odwala ostatnimi czasy, kompletnie w większości już pomału miejsc w Polsce ciągle nie mam zasięgu. W Playu. Patrz, Orange jest, wszystko jest. Play zero. Oni mi tu chcą przedłużyć umowę. Jestem z nimi ponad dwadzieścia lat. Chyba czas to zakończyć. Jak wam się podoba? No, większość z was pewnie tu była. Ja tu jestem pierwszy raz. I mi się bardzo podoba. Ale poza sezonem. W sezonie nie chciałbym w tych korkach tutaj stać. Patrz, jaki fajny piesio duży, ale już leciał do mnie. Startnął. No, pewnie się pobawić, bo taki... Ale pan tylko gwizdnął, pokazał, że nie. Wrócił, posłuchał ładnie. Myślę, że nic by nie zrobił. Chciał się po prostu przywitać. Obwąchać. Sobie idzie fajne fotki porobić z tym pieńkiem. O zachodzie czy coś. W ogóle nie udeptane przez ludzi. W ogóle mało ludzi. Tylko ja tutaj nadeptałem. Nie wiem, czy coś widać. Idziemy na cypel helski. Tam do końca obejść. Trochę Helu. Zobaczyć miasteczka. No, uwielbiam tak. Tak właśnie uwielbiam. Takie morze. Bez ludzi. Ja jestem ciekawy, ile tu jest tych parawanów w sezonie, nie? Nie wiem, pewnie dużo z was osób było w sezonie na Helu. Napiszcie w komentarzu, czy te plaże są naprawdę pełne ludzi, chociaż one są tak gigantyczne, ja nie wierzę, że tutaj tyle samochodów nie wjedzie na Hel, żeby tutaj zawalić to ludźmi. Patrzcie, ile Stefanów tu siedzi i kombinują. Kogo by tu ucelować.
Na kamerze wygląda, by lato było, nie? Za trzydzieści stopni upału. Aż tak dobrze nie ma, jest, nie wiem, gdzieś koło pięciu stopni. Ale mega przyjemnie. Wiatru nie ma jakiegoś mega mocnego. Kawał drogi. No chciałbym tam tym dronem wystartować, bo pewnie fajnie to z góry będzie wyglądać, no ale te zakłócenia, czy one jeszcze są, czy nie ma. Było w lato, że tych dronów potraciło, nie? Mnóstwo ludzi. A, tu jest taka platforma widokowa. Mega przyjemna. I chodzenie w tym piasku to jest tak jak chodzenie w po górach. Niby po płaskim, ale się męczycie. Każdy metr to jest zupełnie co innego niż chodzenie na przykład tutaj. Tu to już jest wygodnie. Coś to jest za wehikuł. To wygląda jak jakaś stacja pogodowa. Tylko że wiatr wieje, a to się nie obraca. Kamerki jakieś. Kto wie, co to jest. Jesteśmy chyba na cyplu. A, bo to już zakręca. Wow, jestem na Helu, na cyplu. Ta monitoring antro popres, popressive w rejonie cyplu Helu, dozór siedliska przyrodniczego, obserwacja oraz dokumentacja zdarzeń. Kurde, tam jest nawet drut kolczasty, żeby, żeby może nie ukraść tych urządzeń. Fantastycznie. Ale jest rewelacja. O, tam jest chyba latarnia jakaś. Idziemy dalej. Tym tarasem. A, tu musiała być jakaś bateria artyleryjska. Oczywiście, że tak. Widzę, że była obrotowa. No, widok z cypla. Za porąbane czasy. Się wydawało, że historia się nie powtórzy, a jednak historia lubi się powtarzać. To samo widać właśnie na, na Ukrainie, ale co to za kamienie? Też tu musiał być jakiś bunkier albo coś? Łocie panie, tu coś pisze. Uwaga, umocnienia. Wchodzenie na umocnienia brzegowe pod karą zabronione grozi wypadkiem. Jakieś umocnienia. Fajnie. Ej, być nad morzem nie zjeść ryby to grzech, nie? Ale dzisiaj chyba sobie odpuszczę. Może jutro. O, tutaj widać też to. Jezu, jakie to było duże. Bateria cyplowa. Podczas walki z niemieckimi. Aha, to Niemcy z tej strony atakowali. Mana, mana. Ale ładnie. I co, to jest chyba cypel. Na to wychodzi. Że to będzie to. Hel. Początek Polski.
A tam też jakiś bunkier. Pełno tych bunkrów tu jest. No tak, taki cypel musiał być umocniony. Tu jest pewnie życie się toczy. Lody, inne rzeczy, szmery, bajery. O. Ciemne piwko, kurczaczki. A dziś pusto. Jedziemy tutaj na wybrzeże. Ale to jest wybetonowane. Sądzę, że tutaj fale potężne uderzają w to nabrzeże, dlatego tak zrobili. Pewnie niszczyło wybrzeże i tak wzmocnili. Tak obstawiam, nie wiem, nie znam się na tym. Ale ciekawe miejsce, naprawdę. Cieszę się, że się w końcu tu zdecydowałem przyjechać i, i to zobaczyć na własne oczy. Ale właśnie nie, nie latem, nie, gdzie, nie kiedy jest ten splendor. Tylko teraz na spokojnie. No i dochodzimy do jakiegoś portu. Obeszliśmy ten cypelek chyba naokoło. Znaleźliśmy się w jakimś porcie. Co to jest? Co on łowi? Homary? Ja nie wiem, czy ja tu mogę być. Smażalnia ryb. Chyba mogę. Niesamowite. Ale klimat. To jest tak, jak z Polski przyjeżdżają do, w góry i czują ten klimat górski. Oscypki, górale, górskie domki. Tak jak przyjeżdża się nad morze, to od razu widzi się taki statek, jakiś taki port i też się czuje ten klimat, nie? Jest coś takiego. Ale to jest pusto. <laughs> Ja nie wiem, czy ja tu mogę chodzić, szczerze mówiąc. Czuję się, jakbym wszedł na jakiś zakład. No ale myślę, że mogę. Nie było tu nic takiego, żebym nie mógł. Tam też jakieś statki, idziemy sobie to pooglądać. O, tu jest prąd. To ja tu zaraz kamperem podjeżdżam i się podpinam. No kurde, patrzcie, gniazdko jak do kampera. Ty, mogę tu sobie zaparkować? Ale bym miał nockę. Ja bym się tu podpiął, podjechał. A tu patrzcie, ile kamer. Zaraz by tu przyjechali pewnie.
Mnie skontrolowali. A chłodnie tutaj rybki wywożą. To wygląda jak na tym. Kiedyś oglądałem taki kanał na Discovery. Poławiacze krabów tam w zimie, co te kraby łowili. To tak te statki wyglądały mniej więcej. <laughs> Niesamowite. Nie wiem, czy tu mogę być tak naprawdę. Nie było żadnego zakazu, no ale tutaj nikogo nie ma. Tylko ja się tu szwendam. Sobota. Kurde, patrzcie, jakie tych statków jest od groma. Podłączone jak kampery do prądu. A tam na górze co to za ptaszory? Mewy to to nie są, a wielkie, czarne. Ciężka praca musi być też na tym. Na bank to nie jest łatwa robota. Jeszcze jak jest morze wzburzone. Ciekawe, ile zarabiają tacy rybacy. Jakie to są zarobki, jak ta praca wygląda. Ile się pływa, ile się ma wolnego. Czy to jakaś sezonówka jest? Kompletnie nie mam pojęcia.
What would we do with a drunken sailor? What would we do with a drunken sailor?
<laughs> Niesamowite.
What would we do with a drunken sailor early in the morning?
Super.
Way, hey, and up she rises, way, hey, and up she rises, way, hey, and up she rises early in the morning.
Shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor early in the morning.
Way, hey, and up she rises, way, hey, and up she rises, way, hey, and up she rises early in the morning.
Put him in a longboat till he's sober. Put him in a longboat till he's sober. Put him in a longboat till he's sober early in the morning.
Way, hey, and up she rises, way, hey, and up she rises.
Ej, doszedłem chyba jakiś centrum, tu jakiś pomniczek i zaczyna pachnieć jakimś grillem, nie wiem czym. Czymś tu zaczyna pachnieć ładnie. Może jednak bym się skusił dzisiaj na jakąś rybkę. Muzeum Rybołówstwa. Ale to wygląda fantastycznie. Przecudowny budynek. Kasa znajduje się wewnątrz budynku. Co to jest? Tu idzie wejść do środka? O co tu chodzi? Ej, tu idzie wejść. Skwerek. Idę zerknąć.
Ale ryby tu środowiskowe, jak węgorz, troć, łosoś, to tu wszystko wchodzi i tu się łowi.
O. Tu jest jakiś filmik.
Gościu, który tu dbaje, przypływa do Zatoki Puckiej, Morza Bałtyckiego, ale tutaj jest takie duże skupisko jest belona, którą właśnie rybacy poławiają.
Jak to wygląda. Można usiąść. <laughs> Można sobie siąść i poczuć się jak na statku.
Zatoka ma małe zasolenie i te ryby, które w słonawej wodzie, jak tutaj jest nazywana ta zatoka.
Ciekawe.
To jakie sprzęty mają.
W jeziorach, w rzekach. Po prostu nie ma tego zapachu.
Niezłe. Można się poczuć na serio jak na statku. Tylko morza nie ma z przodu.
Warto przyjechać na Półwysep Helski.
Czy jaka łączność.
Dwie rybackie łodzie wiosłowe, które stoją na plaży.
Obiekt monitorowany. Fajne.
Przede wszystkim Muzeum Rybołówstwa, które pokazuje jak w soczewce całą historię rybołówstwa, jakie tworzyło się na północnych Kaszubach, czyli tu na Półwyspie Helskim.
Naprawdę fajne. Fajny pomysł. Aha, to z tego muzeum chyba należy. Kurde. Rewelacja, za darmożkę. Bardzo fajna promenada tutaj teraz jest. Taka w stylu na pewno zachodnim. Patrzcie, jaka knajpka. Nie wiem, czy to jest czynne. Wygląda to <laughs> fajnie, naprawdę. Chyba muzyka jakaś na żywo musi być w sezonie. Teraz miasto wymarłe, zegar słoneczny. Patrzcie na te ławki. <laughs> Ławki jak stateczki, a zegar słoneczny. Ciekawe, czy dobrze pokazuje. To wychodzi na to, że jest gdzieś trzynasta trzydzieści, tak? Nie ma, to jest dwunasta dwanaście. Chyba nie umiem tego czytać. Amator. Dobra, tam w prawo jest port wojenny. O R P Grom. Pójdziemy sobie tam jutro, bo też ma być rewelacyjna pogoda. A teraz sobie tą lewą stronę po prostu obejdziemy. Pełno tych knajpek fajnych, ale wszystko zamknięte. Po sezonie to nie zjesz na Helu. Ale patrzcie, domek i tu macie morze. W Helu, w centrum. Obstawiam, że on będzie warty fortunę. Ktoś sobie tu mieszka od dawna. Dziś to będzie kosztowało miliony tu ta działka. Piękny fort. Tu ładny jeep. A, to jest ten, te muzeum. Tu takie łodzie. A kurde, kiedyś na, naprawdę na czymś takim pływali po morzu? Po tych falach? Ja bym był zesrany chyba ze strachu. Ale to tu wygląda rzeczywiście takie portowe miasteczko. Jak, ale jak się gdzieś do Holandii właśnie, czy Belgii, czy Francji przy porcie, to jest mega podobnie. <laughs> Wytłumaczę mi to. Idzie dziewczyna. W ogóle teraz jest to takie modne. Idzie na głośno mówiącym. Wszyscy słyszą, co tamten ktoś gada. O. Teraz słyszą, co ona mówi. Wszyscy muszą słyszeć, jak ona rozmawia. Przez telefon. Ogarniacie to? Ja się tu kryję z telefonu, żeby mnie nikt nie słyszał. A młodzież dzisiaj na, na głośno mówiącym. Wszyscy mają słyszeć, bo ona przez telefon mówi. <laughs> Jak te czasy się zmieniają fantastycznie. No ale nic, sami widzicie, wszystko tu jest zamknięte. Nie zjecie rybki. Może gdzieś tutaj jakaś knajpka będzie jeszcze czynna. Niewielka, ale tak to nic się tu nie dzieje. Następna restauracja zamknięta. Tu jest chyba coś czynnego, Orłowski. A ta galeria biżuterii. Dobra, to mnie nie interesuje. No ale restauracje nieczynne. Tu też chyba jakaś knajpka w lato. Teraz oczywiście nic nieczynne. No, gdzieś tu muszę odbić w lewo, nie? Nie mam pojęcia, jest tu jakiś rynek? Widzieliście kiosk? Nie, takie rzeczy istnieją. Poznikały już dawno. A tu jeszcze kiosk jest. Może nie ruchu, ale tak to kiedyś wyglądało. Dobra, sprawdźmy, czy się ten naładował akumulator, jak to wygląda. Kurde, takie coś mi się dzieje często. Spada mi ta jedna strona. Czy to tu, czy tam, jakieś takie dziadowskie to jest. W tym kamperze widać, że to jakieś potaniości zrobili. Ciekawe, czy oni już wrócili. Dobra, zobaczmy baterię. I czy się podładowało. Niby ładuje sześćdziesiąt cztery procent, tyle co nic. Słabiutko coś, kurde. Słońce jest nisko, czterdzieści sześć watów. Cienko to wygląda. Co to naładowało? sto czterdzieści watogodzin. Tyle co nic.